Witam serdecznie. Na moim kanale jest mnóstwo produktów z różnych stron świata na niestrawność, wzdęcia, zaparcia, ale dzisiaj pokażę coś bardzo prostego, co sobie zrobiłam, ponieważ mięta ma zbawienny wpływ na układ pokarmowy, leczy oczywiście problemy trawienne, niestrawność, wzdęcia, zaparcia. Należy także pić napar z mięty, ponieważ wspomaga walkę z bakteriami. Mięta działa także antybakteryjnie i wykrztuśnie. I oczywiście także przeciwbólowo, odkażająco. I mięta także pobudza do myślenia, pobudza zmysły, ułatwia zasypianie, walczy z bezsennością. Zachęcam do naparów z mięty. Ja zrobiłam także skuteczne nalewki likwidujące wzdęcia, niestrawność, zaparcia, a także podnoszące poziom leukocytów, czyli budujemy przy okazji odporność. I to są dwie proste nalewki. Ta pierwsza po lewej stronie jest bardzo prosta, ponieważ należy zalać na dwa tygodnie czterdzieści listków mięty, pół litrem spirytusu, odcedzić i można już od razu spożywać. Zalecana dawka to jest pięćdziesiąt mililitrów, jeżeli mamy niestrawność, bóle brzucha, zaparcia, jakiekolwiek dolegliwości żołądkowe i jest bardzo dobra w smaku. Ja lubię miętę. A z drugiej strony mam nalewkę z mięty i pigwy. Do gotowej miętówki, do tej gotowej nalewki z mięty dodałam na pół litra gotowej miętówki szklankę soku z pigwy, żeby wzmocnić e, oczywiście układ immunologiczny, odporność. Dbam o poziom leukocytów i także w razie potrzeby piję pięćdziesiąt mililitrów, jeżeli mam niestrawność. Obie oczywiście nalewki e, są pyszne w smaku, ponieważ no, ja lubię miętę i te, ten smak mi odpowiada, jest bardzo skuteczna. To jest taka prosta, zwykła, skuteczna nalewka. Zachęcam do zrobienia. A ja przy okazji się na koniec jeszcze pochwalę, bo zawsze co dwa lata robię sobie takie wyniki badań, pobieram krew, wszystko, całkowity czek organizmu. I byłam wczoraj odebrać i taka w euforii wróciłam do domu, ponieważ lekarz do mnie mówi, co pani robi, że ma pani takie wyniki, nawet mógłbym powiedzieć, ja powysyłałam kilku moim znajomym, lepsze niż bardzo dobre, ponieważ ja mam hemoglobinę ponad piętnaście, poziom leukocytów jest w idealnej formie, dlatego mój układ immunologiczny, czyli odporność, jest idealna.
Mam zero cholesterolu, cukru mam tylko sześćdziesiąt pięć. No wyniki mógłby mi nie jeden noworodek pozazdrościć, jak no słowa lekarza, jak to powiedział. Zachęcam, ponieważ wszystko to, co robię, jest naprawdę skuteczne, należy zapobiegać zamiast leczyć, to jest Ajurweda. Nie dopiero jak ktoś zachoruje, budzi się rę- z ręką w nocniku. To jest głupota, ale to ja już tyle razy mówiłam. Zawsze robimy wszystko regularnie, systematycznie, nie lenimy się. Tak samo ja też jestem zwykłym człowiekiem i mnie przez ten długotrwały stres, przez to wszystko, co się dzieje w koło, także skoczyło mi ciśnienie, a ja nigdy, ja miałam zawsze idealne e, ciśnienie, tak jak już mówiłam w poprzednim filmiku, Wam tłumaczyłam, ale opracowałam sobie e, z ziołami i cały czas jeszcze to sobie kontroluję, zapisuję i tak dalej. I muszę przyznać, że od tych stresów i od tych naprawdę nieraz to już do wybuchu stresu, agresji mnie doprowadzała ta sytuacja, że zdarzało się, że miałam sto dziewięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, było naprawdę nieciekawie, ale jednak te terapie ziołowe są skuteczne, Ajurweda ma moc. Od długiego czasu mam uregulowane ciśnienie. Dzisiaj sobie także mierzyłam, mam sto osiemnaście na osiemdziesiąt, czyli idealne. No idealne by było sto dwadzieścia, ja miałam dzisiaj sto osiemnaście, ale jestem bardzo zadowolona, wszystko się uregulowało. Wiem, że nie chce się robić, wiem, że, że to tylko się czasami tak łatwo mówi, ale to każdy jest dorosły, każdy wie, co chce, czy chce być zdrowy, czy nie. Jeżeli ktoś wierzy na przykład, nie wiem, w leki jakieś cudowne, na przykład jeżeli ktoś sobie kupi lekarstwo, proszę sobie spojrzeć, wykupi przepisane przez lekarza na obniżenie cholesterolu, proszę spojrzeć na ulotkę, bo ja widziałam tą ulotkę, tam chyba nie ma jednego organu, który by nie był wymieniony, które tabletki niszczą, począwszy od nerek, wątroby, yy, żołądka, wszystko. Co z tego, że ktoś tabletkami obniży sobie cholesterol? Wiadomo, ludzie sobie nie zdają sprawy, że jak cholesterol jest za, wys- za wysoki i lekceważy to. No ale jak te żyły są zapchane, dochodzi do niedotlenienia. Jeżeli te żyły są zapchane, no chciał, nie chciał, jest oczywiście, pojawia się cukrzyca, wysokie ciśnienie i tak dalej. Cały czas Wam powtarzam, wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Należy oczyszczać krew, należy oczyszczać jelita.
Tyle już Wam nagrałam filmików, ale każdy musi robić wedle własnej woli, wedle własnego uznania. I co jeszcze najważniejsze, jeżeli ktoś nie wierzy w zioła, niech w ogóle nie zaczyna, ponieważ Ajurweda ma rytuał odwrócony i zioła, choć zrobią sobie tą terapię, nie pomogą. Także szkoda w ogóle zachodu i w ogóle szkoda robić, jeżeli ktoś nie wierzy naprawdę w zioła. Na przykład, bo niektórzy wiem, że sobie zrobią jakąś terapię, ale oprócz tego łykają tą chemię, te tabletki, co lekarz tam przepisał. No to takie jest zaprzeczenie. <laughs> Jakby takie dwa minusy odpychające. No cóż, nic nie poradzę, każdy ma swój rozum, każdy wie. Ja jestem zadowolona ze swojego stanu zdrowia. Zresztą, gdybym robiła coś nie tak, to w wynikach badań byłby chociaż jakikolwiek uszczerbek, a sześćdziesiąt pięć cukru na czczo to już jest naprawdę sukces mieć, a ja lubię. To nie znaczy, że ktoś musi, nie wiem, przejść na surową dietę, zrezygnować z używek, nie jeść żadnej, nie wiem, słodyczy, czekolady czy czegokolwiek. Nieprawda, nieprawda. Ja żyję normalnie. Może oczywiście ktoś się zrazi tym, co powiem, ale ja lubię słodycze, ja lubię sobie zjeść, ja codziennie gotuję, ale ja nie mam nawet odrobinę podwyższonego cholesterolu i tak dalej, ale też muszę mówić, że ja zaparzam dwa gliniane dzbany ziół. I tak jak zawsze Wam tłumaczę, że ja sobie robię tak. Jeden dzień, ja nie, ja nie mam żadnych chorób, ja nie mam żadnych chorób, ale na przykład jeden dzień poświęcam sobie na oczyszczanie wątroby. Na drugi dzień przygotowuję sobie z cukrem, nie mam problemu, ale sobie mieszanki takie przygotowuję i sobie w ten dzień piję na wyregulowanie, obniżenie na przykład cukru we krwi. Jak sobie zjadłam za dużo słodyczy, to na drugi dzień takie coś robię. Jeżeli naprawdę obficie się objadam, no to sobie przygotowuję jakąś mieszankę następnego dnia na obniżenie cholesterolu, albo jem owoce tarniny na oczyszczanie krwi, albo robię na odkwaszanie organizmu, ponieważ to jest ważne, żeby była ta zasadowa, żeby to utrzymać, tą normę, tą formę swojego organizmu, żeby nie zakwaszać tego organizmu, a wtedy można sobie i wypić, i zjeść, i wszystko. I nie trzeba wcale cyrkować naprawdę z tym jedzeniem, z dietami. Wszystko można utrzymać w normie, jeżeli robi się wszystko mądrze. Do następnego. Pa!